Wszyscy leżą. Penny leży. Niesprzątnięty talerz też leży.
Like if he did that to like little girls, like do you feel bad?
I żona też leży.
Żona też leży.
Wszyscy leżą, bo jest rest.
Miał.
Mamy 30 stopni. Widok na Malagę. I jesteśmy praktycznie sami. Tu jeszcze dwa samochody są. Także no, reścik. A jutro patentowanko. A później sardynianko.
Ej, opaliłeś się. Na brzuchu.
No. Opaliłem się.
Na brzuchu.
Też się opaliłaś, piegisku.
Ja mam piegi.
Piegi, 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 piegi. Kochasz te przybliżenia, nie? Uwielbiasz je.
Bardziej profesjonalnie.
Cześć.
<laughs> Hej.
Co dzisiaj jemy?
<laughs> Dzisiaj jemy wegetariańskie burgery. <laughs>
Cześć.
Hej.
Co dzisiaj jemy?
A, wegetariańskie burgery.
Moje ulubione. A co dzisiaj robiłaś?
Opalałam się.
Chcesz pokazać nam różnicę opalenia?
Zapraszam. Nie wiem, czy...
Widać, widać na maksa. Widać.
Także, ale spokojnie. Ja się tak opalam i niedługo będę czekoladką. <laughs> Najpierw trzeba być raczkiem, a później czekoladką. I będzie dobrze.
Pięknie. Penny, a ty co myślisz?
Ty nie jest głodna.
Już jest ta godzina?
Jest 19:16.
To jeszcze nie? Jeszcze kwadrans. Dobrze. Powodzenia.
Żegnamy się z naszym pięknym San Anton i jedziemy do Desplomilandii, ale po drodze musimy kupić co?
Ekspres.
Ekspresy, bo zostawiliśmy je na drodze i o, jak się okazuje, w Hiszpanii chyba to nie jest zbyt popularna rzecz. No i ktoś nam je niestety ukradł, więc jedziemy jeszcze kupić ekspreski i Desplomilandia i dalej będziemy myśleć co, bo niestety nasza Sardynia staje pod dużym znakiem zapytania, bo są święta i Sardynia zamknęła się na wszystkich turystów.
Dokładnie tak. Jesteśmy uwięzieni w Pałacu Słońca. Tak.
Król i królowa. <laughs> No, to jedziemy.
Jesteśmy w Desplomilandii, Vol 2. Tym razem jest dużo cieplej. Jesteśmy sami tym razem, owieczki są dalej. Idziemy się wspinać.
Ale zaciągasz do góry, jak prawdziwy. Co?
Mów coś.
Albatrosy to są takie duże ptaki, które mają bardzo duże skrzydła i wystarczy, że one zrobią tak i one już lecą. <laughs> Stała się rzecz bardzo niefajna. Jak zeszliśmy, jak wychodziliśmy w skały, to zostawiliśmy markizę. Nie wiało nic. I jak zerwał się wiatr, to niestety znaleźliśmy naszą markizę na ziemi. I takie części na dachu. No i niestety chyba nie uda się tego zamontować, więc będziemy sobie jeździć z tą markizą. Na szczęście markizie nic się nie stało. A tu jest Elliot.
Hej. Nasz drogi użytkowniku naszego kanału.
<laughs> Czyli mamo, tato, babciu, dziadku.
Tak, do was mówię.
<laughs> I Ola jeszcze. <laughs>
I Ola. I Jędrzej. Czasem też zerka.
Tak?
Chyba tak.
Cześć Jędrzej.
Nas subskrybuje.
Naprawdę?
No?
Ja nie mogę. <laughs>
Dobra, tu się kacnie. I teraz powiem jeszcze raz. Okej. Nie mamy markizy. Tutaj była. I tutaj była.
Ale to ja już pokazywałam, wiesz?
Ale to ja pokażę jeszcze raz, bo ja tego nie pokazywałem. Już jej nie ma, jest pod samochodem. Wyślemy ją najpewniej do domu, bo jest to najbardziej bezużyteczna rzecz póki co, którą mieliśmy. Totalnie.
To mówił.
Maria miała rację.
Jej!
Także jeżeli ktokolwiek chce kupować markizę do swojego vana, nie róbcie tego, jest to totalnie bezużyteczna rzecz. Wróciliśmy do Malagi. Jutro musimy... Co? Jutro? Jutro misja, żeby umyć samochód i ogarnąć, bo jest trochę zasyfiony.
Umyć samochód.
A w poniedziałek dzwonimy po pierwsze primo do konsulatu, żeby spytać się, czy możemy wyjechać do tej Sardynii. A po drugie ogarniamy jakąś paczkę przewozo, coś tam, żeby... O, dzieci. Hiszpańskie dzieci, które robią jeszcze więcej hałasu. Żeby wysłać paczkę do Polski z naszą markizą. Bo już jej nie chcemy.
Porządki generalne. Będzie odkurzane.
Ale nie ma generała.
<laughs> No. Ja bym polemizowała, że nie ma generała. Jest królowa. A. <laughs> Nie zauważyłam, że mnie tam tak
Baba pierze, a ja leżę. <laughs> Tylko, że nie pierze, tylko odkurza, a ja nie leżę, tylko stoję, ale poza tym się zgadza.
Plany zmieniają nam się co minutę, bo nasza markiza jest dość mocno problematycznym tematem.
Co minutę.
Oto nasza markiza, ma na imię Angela. I w drodze do Barcelony, bo planowaliśmy pojechać do Barcelony, żeby ją wysłać do Polski, stwierdziliśmy, że w sumie może spróbujemy jeszcze ją zamontować, bo wysyłka do Polski kosztuje 100 euro, 100, nawet 100 więcej, 130.
A propos właśnie ktoś napisał na grupie, że pyta się, ile waży ta markiza i gdzie odbiór, gdzie dostawa.
A, no to możliwe, że będzie za chwilę kolejna <laughs> zmiana planu.
Fantastycznie.
Fantastycznie. Na razie plan jest taki, że jedziemy pod Madryt i tam szukamy jakiegoś mechanika, który może nam ją przyczepi. Bo wynajmowanie mieszkania w Barcelonie i wysyłkę, to wszystko nam będzie kosztować dużo, dużo, dużo za dużo i nie wiem, czy Angie jest tego warta.
Strasznie drogie.
Nie obrażaj się, Angie. No i w ogóle teraz tak, bo chciałam powiedzieć, że jesteśmy teraz, po drodze znaleźliśmy jakieś fajne wzgórze z jakimś fajnym zamkiem. Stwierdziliśmy, że sobie tu przyjedziemy i jesteśmy, dotarliśmy. Jak się nazywa to miejsce?
Nie, nawet nie wiem szczerze, ale po prostu skręciliśmy.
Ja ci powiem. Consuegra. Consuegra się nazywa ta miejscowość i tu jest jakaś katedra super i w ogóle właśnie zaraz sobie ją pójdziemy zobaczyć i później pójdziemy tamte wzgórze z jakimiś wiatraczkami obczaić.
Ej. Tam jest chyba Torreadorów.
Tak, jakiś plac Toreadorów też jest.
Tak.
Także bardzo ciekawe miejsce, ładne miasteczko, także... O, i kiciaszek tam jest, idzie kiciuś.
Nie słyszę cię, bo wieje.
Dobrze, że nie wieje!
Co?
Wieje!
Niespodzianka! Zmiana planów! <laughs> To, co przed chwilą nagrywaliśmy, co Elliot powiedział, że jakiś gościu do niego napisał,
Że może wziąć markizę do Polski.
to rzeczywiście może ją wziąć i w ogóle ma jakiegoś przyjaciela w Gandii, który ma warsztat i mógłby nam to naprawić, a jeżeli się nie uda tego naprawić, to on to weźmie po świętach do Polski.
Za połowę tego, co by wzięli kurierzy.
Mniej niż połowę nawet, bo za 60 euro, także w ogóle super, wszystko się udało czyli tak, czyli jutro zwiedzamy Madryt, jak już tu jesteśmy, a pojutrze wracamy z powrotem do Gandii, ale pozbywamy się Angie, także o, <laughs> są zamknięte drzwi.
Mniej niż połowę.
No, także wszystko super, będzie si.